Welcome people on my channel, jestem Emilka, teraz wam pokażę, że zobaczymy, ile ty, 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 ty masz lat. Mm, Czyli tak. Pierw robimy od jeden do dziesięciu liczbę, trzeba kalkulator oczywiście. Jadłuję razy. Y, Ta liczba y, mniej niż dziesięć y, mm, pomnożymy przez dwójkę plus pięć coś. Plus pięć równa się dziewięć razy pięćdziesiąt to jest. Ja robię przerwę i zobaczę, ile to jest. dwa razy dwa równa się cztery. cztery plus pięć równa się cztery plus pięć równa się dziewięć, dziewięć razy pięćdziesiąt. Teraz właśnie robię przerwę i zobaczę. Ok, już wiem. To będzie tak. Tak. Ym, czyli tak. Jak jeszcze w tym roku, w tym roku nie miałeś urodzin, to dodaj jeden, siedem, sześć, sześć, a jak y, już, jak nie miałaś urodzin, to wtedy, a jak y, miałaś, to wtedy jeden, siedem, jeden, siedem, jeden, siedem, sześć, siedem, sześć, siedem. O kurna. dwa, dwa, jeden, siedem, dwa, dwa, jeden, siedem. Odjąć ten rok, który wy się urodziliście. Ja się urodziłam w tym roku. Równa się dwa, zero, osiem. Czyli takie, tą sobie wymyślcie byle jaką, tutaj byle jaką liczbę, ale od jeden do dziesięciu. Razy dwa y, równa się cztery u mnie, y, plus pięć y, równa się dziewięć u mnie, razy pięćdziesiąt równa się czterysta pięćdziesiąt u mnie. I tak wszystko u mnie. Y, Tutaj to akurat jak, jak mieliście urodziny, y, ja miałam, a tak to byście musieli jeden, siedem, sześć, sześć równa się tyle. Odjąć mój rok urodzenia równa się tak. Ta pierwsza, ta, ta pierwsza, to ją pomnożyłam, a osiem to tyle mam lat. Czyli zgadnęli. Tak, no tak, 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 dobrze. Dobrze się to stało, no dokładnie, mam osiem lat, ósemkę, a przez dwa to pomnożyłam, dobra. I właśnie o to chodzi w tym, możecie sami sprawdzić. I tak, do widzenia. Pa. Dobra, jeszcze pieski was pożegnają. Dobra, pa pa.